O.
Fleszuję to gówno. Nie!
Dobrze.
Wentrum. Ciebie.
Powiedział mi Ventrum.
Headshot? No!
Nice.
Ej, trumny, no!
Co to leży? Co to śpi? Co to śpi?
Niewidkę ma.
O kurwa! To ostatni Tankować go!
Rush go.
Dobra, B czyste.
A, T,
Za fontanną.
Fontana, fontana.
I co, C T?
Nie wiem.
No, B czyste. Tankuj.
Kurwa mać.
Banan!
Jest tak długo to leciało.
C T! C T i banan.
Nie mogę.
Pomóż mi.
Bartek, kurwa!
No uciekaj.
Schowaj się.
Dobra.
What?
Hello team.
Hello guys. I go A.
Get the fuck out.
Please F F.
Gdzie idziemy? Outside?
I go doors.
Czy doors właśnie, czy co?
Doors, doors y, to the ventrums. Sus.
Doors to...
Among Us.
Wow!
Ale uniki robi.
Suchy se skauta podał.
Ej, dawaj, Dawaj tu.
Outside śpi.
To chyba y, progres się liczy, tak?
Outside leży.
To ja mu najda tam jebnę.
Ale drzwi.
Wyszedł!
Nice. Jeszcze jeden!
Gdzie?
Ja, ja umiem trafić.
O, podpalił się.
Nice.
Obok. Nie mam zero już.
Leży,
Brawo. Jeszcze jeden, na górze.
leży drugi.
Right, right.
Leży trzeci. Kurwa mać.
Nice.
Ja cię coveruję. Próbuj. Czasu nie mamy. No i dawaj.
Nice.
Ruins.
A, bo to jest Jala Jala, kolega.
Nice. To jest akcja z jakiegoś kurwa Bonda.
Dwóch zabiłem. Mam defa jak coś.
No i co? Dwa na dwa.
Jest?
Wygrywacie chyba.
Leży.
Eee, ku, ku, ten, no, kościół.
Kuchnia.
Kurwa.
Mam defa. We, weź sobie defa. I defuj, masz defa. Pamiętaj. Proszę bardzo.
On nie wiedział, że bombę ma.
Ja pierdolę. Apsy.
Nice.
Kitchen chyba słyszałeś.
Nie, gala.
Nie, short, nie wychylaj.
Kładź.
A to nie podplantowany.
Niech mi za plecy patrzy Michał tylko.
Nie, to nie jest normalna.
Aha. pięćdziesiąt.
Nice. Że paka tam została.
Chwilę poczekam, kurwa, i piknę, no.
Mleko.
Mam pakę.
Nice.
Mleko.
Patrz, patrz. Nice.
Coś ty tam zrobił?
No, od- odjebałem ich trochę. Jest na palmie.
Kolejny dostał. Na palmie
Brawo.
No jest long.
obity. Dwóch jest obitych ze skauta. Ciało.
Kolejny obity.
No to mają po trzech loła.
Kolejny obity.
Pit?
Nice.
No jestem na blisko. Słyszę. Rzucałem granat.
Leży.
Nie ma pakę.
Mam pakę.
Wziął?
Ma pakę?
Nie ma.
Nie, mam. Ja.
My mamy. Dobra.
Nice. U góry jest paka.
O, co ty robisz?
A oni tu wchodzą, weszli. Outside.
Outside jest zero? Bomba.
No ale ja zabijam. To ty zabijasz.
Na, na dobudówce.
Na górze, na górze.
Ty jesteś na
Dobry cel.
Dwóch przebiegło do tego. No dobra.
E, leży.
Jeden jeszcze jest na sekrecie.
Paka mam.
O!
Ty.
Mogę A C?
Podam.
Kontrupy dostał.
Skaucik.
Możesz.
To jeden do tego, do sekreta pobiegł chyba.
Zobaczymy, czy da radę. No, chyba nie da rady, dobra, jest A C.
Nice. Masz smoka. Oj chujowo. Nice.
Ale ograł, ale.
Jest.
Ale, ale ograł.
Kacpi, co ty robisz?
Tak, graba.
Draba śpi.
Graba.
Pa, plantuje.
Nice.
O kurwa.
Jeszcze jeden draba.
Leży z konekta.
Kładź pakę, kładź pakę.
Draba.
Draba wyszedł. Dwóch jeszcze.
Dwóch drawa.
Draba.
Dwóch. Elektryk.
Za pociągiem.
Śpi.
O, Nate'em dostał.
Gdzie jeszcze? Graba?
O kurwa.
E, tu.
Gdzie jest?
Ściana.
Niebieski.
Pod nogę chyba?
Ja to niebieski, dwóch.
O je.
Ja mówię, wieś.
Kurwa.
Sześciana już jest.
Czterech jest obitych.
O, dostał.
Lastawka, lasta... Nie, jeszcze. Jedenawka.
A blisko już było.
Tam czterech na pewno.
Dwóch tu jeszcze.
Kurwa, ja tu nie trafiłem. Na znaku jest awka jak coś. Na pociągu stoi Bartek. Na górze. Na niebieskim. Git.
No.
Leży jeden A.
Chodźcie, chodźcie za tym.
Raszuję górą. Awka leży.
Nice, dobra, chodź.
Nice.
Leży jeszcze jeden.
Nice.
Czysty. To czysty.
Patrz, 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 co on robi.
O Jezu, on... On...
O, ja.
No wychyl, no wychyl. Na sajdzie jest.
Tak.
Na czas, na czas.
Defusing, defusing.
I know.
Nice. O kurwa.
Dwóch, no.
No to już patrzył tego shorta, a nie wchodzić.
Chodźcie, chodźcie już.
No spalił.
Jak ja nic nie umiem.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Trzech.
What?
Kur... Szybki, kurwa.
O kurwa.
Lepszy. Ekonomia, pociski i Matrix.
Wyrzuć to, zabij się, kill w konsoli. Żebyś miał rzeczy. No dawaj, bo tu hajsu dostaniesz.
Minąłeś się z nim.
Kurwa!
What the fuck?
To nie po lewej siedzi smoke.
Właśnie wiem, czemu tak robię. Hops. Ale
Ja pierdolę.
Gdzie jest kurwa flash?
Apsy.
Leży banan. Leży do mid. Suchy.
Dobrze.
Nice. Jo.
Mhm.
Aj.
Nice.
Jadą, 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 jadą.
Idą, idą. Cofamy! Pali, pali, pali. Dobra, zginął. Nice.
B.
Patrzę górę. Góra, dwóch.
Proszę sajda.
Wyszli, wyszli. Góra wyszło dwóch.
Chujowo się trafia do góry. Plantuję. Co chciałeś, dupę? No zgadza się.
Jak Garen. A kurwa, na bogato zajrą.
Burżuj.
Grab your gear and let's go.
Patrz tutaj, w tym domku. I się później chowasz.
No tu.
Czemu mi się wyłączyło to nagrywanie, jak nie oglądałem Netflixa ani nic?
Szyba.
Mini Mike.
Właśnie, nie wiem, czasem mi też się.
Ta B.
I nie mogę włączyć.
Idź midem. A, już, już.
O.
Dobrze, Arlay. Napierdalaj, graj co chcesz.
To nie ten.
I schody był.
Blisko, blisko, blisko.
O, P, zero H P, na hita.
Nice.
Nice. Dobry.
Dom do konekta.
Dostaję tapa za imbota.
No, pierdolę, no.
Konekty mogą iść na B.
Już.
To jeden ma dwanaście, drugi dwadzieścia.
A, no to... John Wick ma dwanaście, dwadzieścia.
Petką. Pa.
Weź jak
Mała tapy.
Pierdolcie się. A mi zagrajcie.
A popatrz to chyba.
Ja tu hak. Jest tam.
Leży.
Nice.
Jeszcze jeden. Leży.
Nice.
Mida leży. Dwóch.
No.
Na suicide jeszcze jest jeden, na ciemni.
Masz flesza na mida?
No, A W P, no mam, ale on nie sięgnie tam raczej ten flash.
Wychylę go.
Daleko.
No i mid.
Loła ma.
<laughs>
Dużo, dużo.
Mogą na heaven iść?
Na dobudówce. A W P.
A W P, no. Zeskoczył, zeskoczył.
Ławka. Defuję.
Brali.
Defuję.
Ja pierdolę.
No co?
Aha. Ale no niemożliwe. Pakę ma.
Tight.
Flashuję sobie.
Dobra.
Dobra.
Ale go uszczelił w dupkę.
Dobra.
Zobaczymy, czy będę załamany.
Ja chyba ją otwierałem.
Mi się wydaje, że przeleci coś fajnego.
No. To jest M P dziewięćdziesiąt.
O, wiedziałem, że przeleci.
O. No co?
Jebany! Jak do tego doszło?
Nagrajcie to.
Elka.
Leży jeden C T. Chyba jeszcze jeden był.
Ej, jest ten, na końcu.
Ta.
Jak to się nazywa?
Skocz tam. Dawaj z pistoletem. Ło. Ło.
Bo prawie nie tutaj, no.
Podchodzi. Nie, pobity. Ej, a Małysz.
O.
Wiem, wiem.
Plecy.
Rampa.
I rampa. Chowaj się. Lewo.
O kur...
jedenaście ammo.
Paka jest do prawej w rogu.
Dobra.
Ej,
trzydzieści H P.
Leży.
to były drzwi?
Nice.
Gdzie z nas?
Nie wiem, zabiłem dwóch na...
Drzwi.
Drzwi, drzwi.
Drzwi na B otworzył.
Małe?
Małe.
Małe.
Ależ on strzela.
No.
Suchy w ławce hangar. Hangar w ławce. Hangar w ławce, a...
Nie zdąży. <laughs> Hangar w ławce.